Karmić.
No dobra, idziemy karmić kangury. Cześć, kangurku. Kangury mi jedzą z ręki. Mogę cię pogłaskać? O Jezu, Jezu, jaki jest milusi. Boże, nie uwierzylibyście. Zobacz, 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 zobacz. O, o ja cię. Wiesz co, ale ja słyszałam, że generalnie to w Tasmanii nie ma kangurów.
Tak, masz rację, mamy tylko takie małe wallabies.
A te tutaj, no bo mamy rezerwat, tak?
Tak, rezerwa, żeby ludzie mogli zobaczyć, jaki kangur wygląda.
No i co, mamy to, po co przyszłyśmy?
Tak, to jest tasmański devil. To jest takie połączenie psa i szczura.
No wiesz, to jak możesz, obrazi się zaraz. Patrz, mokry pewnie wyszedł z kąpieli.
Ochłodził się trochę w tym dzisiejszym gorącym dniu.
Madziu, trochę tu wjeżdżałyśmy krętymi drogami. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na Mount Wellington.
E, to jest jakieś twoje szczególne miejsce?
Tak, ta góra przypomina mi górę Śnieżki.
<laughs> Dlaczego?
Bo jak od razu zobaczyłam, to skojarzyło mi się z górą Śnieżki i przede wszystkim zimą szczyt jest pokryty śniegiem.
Ty nazywasz górę Śnieżką, ale z tego co wiem, twoja babcia miała ciekawe skojarzenie z Hobart.
Tak, jak babcia zobaczyła Hobart, to od razu powiedziała, że to jest Karpacz.
Karpacz. <laughs> Pozdrawiamy babcię z Karpacza i z tej, no, tasmańskiej Śnieżki.
I Śnieżki. Tak, oczywiście. <laughs>
Madziu, za czym tęsknisz z Polski?
Za serem białym.
Nie macie tu sera białego?
Mamy, ale jest mrożony, jest gorzki, to jest nie ten sam.
Okay. A wrócisz do Polski kiedyś?
Nie sądzę. Tu, tu jest moje życie, tu jest moja praca, tu jest mój dom.
Czemu? No to życzę ci wszystkiego dobrego i dziękuję za dzisiejszy spacer po Hobart. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Trzymaj się.
Pa.
Powodzenia. W samym centrum Warathy umówiłam się dzisiaj z Marcinem i z Dawidem. Cześć, Agnieszka.
Marcin?
Bardzo mi miło.
Cześć, Dawid.
Skąd jesteście z Polski?
Zielonogórskie?
Kujawsko-Pomorskie.
Czym się zajmowaliście w Polsce?
Ja ukończyłem ochronę środowiska, pracowałem w działach wspomagających produkcję.
Ja ukończyłem Politechnikę Szczecińską na elektronice, a później przeniosłem się do Wrocławia do pracy.
A co was przywiało do Australii?
Najpierw urlop. Przyjechaliśmy pierwszy raz, spędziliśmy czternaście miesięcy w Australii, wróciliśmy do Polski.
A później zatęskniło nam się za Australią. Jak to mówią, zawsze dobrze, gdzie nas nie ma.
No jasne, a od ilu lat już tu jesteście?
Tym drugim razem to już było dziewięć lat temu.
Dziewięć.
Mieszkaliście gdzieś wcześniej oprócz Tasmanii?
Tak, siedem lat w Perth.
A czym się zajmujecie tutaj?
Ja teraz pracuję jako barman w miejscowym pubie.
Ja prowadzę własną firmę, projektuję urządzenia elektroniczne.
Okej. Małżeństwo, związek partnerski?
Małżeństwo.
Gdzie się pobraliście?
W Perth.
Kiedy?
Cztery lata temu.
Cztery lata.
Pamięta!
Pamięta, dobrze. A ty pamiętałeś?
<laughs> Oczywiście.
No inaczej sobie wyobrażałam centrum miasta. Co tu mamy?